Justyna? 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 Tak? Nie uważasz, że ostatnio trochę gwiazdorzysz? Więc masz, kurde, bo tak gwiazdorzysz, wziąłem ci największego Snickersa! O my... Siema wszystkim, jestem bardzo podekscytowany na ten odcinek. Nie wiecie czemu? Mam tutaj coś, to jest największy Snickers na świecie. Obczajcie, to jest kurde masywne, ogromne. I w końcu możemy to otworzyć. Ja y, przed szpitalem go zamawiałem i po prostu musiałem na niego cały czas patrzeć w lodówce. Nie mogłem go otwierać przez cały czas, bo czekałem, żeby zrobić ten odcinek. I wy możecie też wygrać takiego Snickersa, jak swój kolega czy koledzy gwiazdorzą. Możecie im to dać albo po prostu zjeść dla siebie. Jeśli chcecie to wygrać, oczywiście prosta sprawa, wystarczy zostawić łapkę w górę pod filmem, skomentować, że bierzecie udział i ja wylosuję wygraną osobę i pamiętajcie, że to przyjdzie na skrzynkę odbiorczą na YouTubie, więc sprawdzajcie to, bo inaczej nie będziemy się mogli skontaktować. Więc możecie to wygrać, a tak to robimy unboxing i testing i zobaczymy w końcu co to jest w środku. I nie, to nie jest współpraca z Snickersem, po prostu wiem, że był po prostu ogromny i chciałem po prostu sobie zamówić i się mega jaram, więc działamy, ziomeczki. I kilka takich różnych unboxingów będzie, bo jak mówiłem w ostatnim odcinku, jeśli nie widzieliście ostatni odcinek, obczajcie koniecznie, bo YouTube po prostu nie zabił przez to, że miesiąc nie nagrywałem, ale tak YouTube działa po prostu, więc no. W każdym razie zbieramy się do otwierania tego. Poprzedni film możecie zobaczyć w opisie, bo jest związany z parodią szkoły, warto. A teraz Snickersa otwieramy, tego największego Snickersa na świecie. I w końcu, w końcu go będę mógł, kurde, zjeść. Co tak?
Ser nikogo to nie interesuje.
Mnie obchodzi, kurde. Dobra, ludzie, jesteście gotowi? Odliczajcie ze mną w komentarzach. trzy, dwa, jeden. O dobra, tak otworzymy, żeby było ładnie. O, i wyślizgniemy go tak ładnie. O, wygląda zajebiście! Dobra, kurde, ziomeczki, gotowi jesteście? Jedzie, to jest, kurde, drogę ze Stanów musiałem zamówić. Jedzie, ale bydlak! O kurde! Końcówka się troszeczkę roztopiła, dlatego jest taka... No tak jest po prostu, jak czekolada się roztopia, ale ta strona jest po prostu przepiękna. Patrzcie sobie, tak to wygląda. Kurde, to jest Snickers, kurde, ludzie! Taki duży Snickers, to jest niemożliwe. Normalnie taki ma... Kurde, ile to kalorii musi mieć, ja pierdzielę. What? Dwa tysiące, kurde, ponad... To jest... Ten batonik ma całe kalorie, które dziewczyny, w sumie też faceci na redukcji, jedzą przez cały dzień. dwa tysiące kalorii około. W sumie tysiąc pięćset, dwa tysiące pomiędzy. To jest prawie mój cały dzień jedzenia, jakbym chciał to zjeść. Na szczęście dzisiaj mało jadłem. Będziemy kroić tego bydlaka. Kurde, ja bym odkroił taką końcową. Zobaczmy, jak to wygląda w środku przede wszystkim. Czy odzwierciedla? <laughs> Haha, mam to teraz. Odzwierciedla ci, którzy...
Odzwierciedla.
Odzwierciedla.
Od.
Odzwierciedla prawdziwego Snickersa. Kroimy. I oczywiście skoszt-, skosztujemy, jeśli się przekroimy kiedyś. A! A!
Kurde, nie trzymajcie tak noży. No to nieźle. Elsa będzie mnie pilnować z Frozena. Dobra, przykleiliśmy. Był fail mały, przyciąłem się, bo co się stało? Trzymałem tak nóż i przejechałem tak palcem i palec też przejechał. Chociaż tak trzymałem i no, przejechałem po prostu i się przyciąłem. Uuuu, <laughs> patrzcie to, kurde. Ty, ale posrane. Ale jaja, ale sztos. Patrzcie, jak to wygląda. Faktycznie to jest chyba, kurde, nie dziwię się, że tyle kalorii, bo to są orzeszki. Oh my god. Mm. Oh, so good. Oh my god. O kurde, to jest lepszy niż normalny Snickers, ty. Jak będzie sto tysięcy łapek w górę, zjem całego na następnym odcinku. <laughs> Mam nadzieję, że nie dobijecie. To by było na tyle. To jest największy Snickers. Ogólnie bardzo fajny. Możecie znaleźć w internecie, albo też wygrać, zostawiając komentarz pod filmem, biorę udział, zostawić łapkę w górę i za niedługo co dobre.
Jak zostawicie pięćdziesiąt tysięcy łapek, to wsadzę całego Snickersa do buzi.
Dobra, sieczki. Dobra. Ziomeczki, to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia za dwa dni o dziewiętnastej. Wracamy regularnie. Pomóżcie mi odbić tego YouTube'a z powrotem. Masę komentarzy, masę łapek w górę. Musimy wrócić i rozwalić system, bo YouTube mnie pokarał przez to, że byłem w szpitalu. Nie jest moja wina, ja chciałem nagrywać, nie mogłem. A teraz ściął mi zasięgi, bo myślał, że mój kanał umieram, bo nic nie wstawiam, nic nie mogłem. Ale wiem, że pomożecie mi i pomożemy sobie wspólnie i zrobimy zajebiste filmy, bo dużo fajnych rzeczy się szykuje. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema, cześć.